Jarosław Grzędowicz, Pan Lodowego Ogrodu. Rozdział pierwszy. Nocny wędrowiec. Powiadali, że wyszedł wprost z fal północnego morza i że zrodził go ich lodowaty, wściekły bezmiar, a powiła zapłodniona przez morze topielica. Powiadali, że wyszedł z pustkowi, trwogi, gdzie powstał jako płód czyichś nieczystych myśli, inny niż pozostałe cienie. Inny, bo we wszystkim podobny do człowieka. Mówili, że był synem Hinda, boga wojów, spłodzonym ze śmiertelną kobietą podczas jednej z wędrówek boga, pod postacią włóczęgi po świecie. Mówili, że zrodził go piorun, który zabił stojącą na wydmach Sikranę Słony Wiatr, córkę wielkiego żeglarza Stiginga Krzyczącego Topora. Stała samotnie podczas burzy na klifie, wypatrując na horyzoncie żagli statku swojego ukochanego. Martwa powiła płomienie i wojownika. Mówili, że pojawił się wprost z nocy, jadąc na wielkim jak smok koniu i z jastrzębiem siedzącym na ramieniu i wilkiem biegnącym obok. Mówili różne bzdury. Było całkiem inaczej. Prawda jest taka, że wypluły go gwiazdy. Masz 15 minut, tłumaczy Jofa. Tłumaczy po raz chyba dziesiąty. Siedzę przypięty wewnątrz kononu. Moje cudaczne oporządzenie wypełnia wszystkie bakisty, kapsuły. W tle kręcą się technicy w jaskrawo czerwonych kombinezonach. Ktoś podłącza gruby kabel i klnie. Błyskają pomarańczowe światła alarmowe. Jakieś urządzenie rzyga co chwila strumieniami gęstej pary. Nie jestem gotowy. Nie jestem gotowy. Pamiętaj, musisz odejść co najmniej pół kilometra i schować łeb. Eksplozja nie będzie bardzo głośna. Kapsuła wyparuje, ale możesz oberwać kamieniami, kawałkami drzew albo czymkolwiek. Będą dwie fale uderzeniowe. Najpierw normalna, od wybuchu, potem powrotna. Mniej więcej po 3 sekundach. Pierwszy ryk syreny, nadęty damski głos zaczyna odliczać. Na razie co 10 sekund od 600. Nie jestem gotowy. Zaraz mnie odpalą, a potem pójdę do kantyny. Nie pojmuję, jak mogłem się w to wpakować. Jofa poprawia jakieś kable wewnątrz kapsuły i ukradkiem wciska do bakisty paczkę tytoniu.
Jak pan się czuje? W słuchawkach metaliczny głos Nowinkowa. Wzrasta panu tętno. Nie mam pojęcia dlaczego, cedzę w ustnik. Durny konował. Czuję się jak jakiś pradawny martwy władca, przywiązany do tronu, który za chwilę stanie w płomieniach. Przede mną przyciąga korowód żałobników z darami. Dostałem już szwajcarski scyzoryk i butelkę palinki od jakiegoś krajana. Wszystko nielegalne. Artefakty, anachronizmy. Dowództwo misji tak się starało, żebym nie miał nawet zapalniczki. Dary grobowe. Brakuje tylko płaczek. Powinni byli zadbać o płaczki. 500 sekund. Nie jestem gotów. Jak się czujesz? To Deidre. Rude kędziory znikły pod kapturem. Piękne usta Deidre drżą, w oczach błysk diamentów. Jednak mamy choć jedną paczkę. Nie udała nam się ta krótka znajomość. Moja ruda Deidre z Derry, przez niektórych niesłusznie zwanym Londonderry, wiedziała, że nic z tego nie będzie. Taki przyfrontowy romans. Unoszę tylko kciuk. Cyfral jest na razie nieaktywny. Nie mogę wyregulować sobie emocji i strugać twardziela. A też jest mi smutno. Ruda Deidre z Derry. Ale jest za późno. Nawet żeby coś powiedzieć. To mój stos zaraz podpalą. Nie pocałujesz mnie przecież przez maskę. Zresztą to ty jesteś prawdziwym komandosem. Deidre, prawdziwym morsem, kapralem morskiego oddziału rozpoznania specjalnego. Ja jestem tylko cywilem, ochotnikiem wywiadu, który przeszedł roczne szkolenie. Jesteś twardsza ode mnie. Poza tym to ja zniknę na tronie z płomieniami, a ty pójdziesz do kantyny. Wyciągam rękę. Deidre klepie mnie w dłoń. Tak to już z nami jest. Nie ma czasu na sceny. A potem ktoś umiera bez pożegnania. Ośmioro nie wróciło jak do tej pory. Ja mam tylko sprawdzić, co się z nimi stało. A najprawdopodobniej zidentyfikować ciała. Minęły 2 lata. Jeżeli jednak przeżyli, to wyciągnąć ich albo naprawić to, co się spieprzyli. I wrócić. Wrócę, niech was szlag. 350. Klapa kapsuły opada z wizgiem serwomotorów. Jest wypukła jak pokrywa chrabąszcza. Słyszę zatrzaskujące się rygle. Deidre całuje 17-warstwowe szkło trójkątnego wizjera. Na pancernej powierzchni zostaje ślad rdzawo-brązowej szminki. Piękne usta Deidre odbite na moim sarkofagu, jak zakrzepła krew. Stalowy łomot na szczycie kapsuły. Trzask, z którym szczęki wpasowują się w gniazdo cumownicze.
Wszystkie ekrany kontrolne rozbłyskują zielenią i bursztynem. Nocny wędrowiec, tu kontrola. Rozpoczynamy zrzut. Jak się czujesz, Drakainen? Gotów? Jesteś już na szynie transportowej. Ruszamy do komory zrzutowej. Zrozumiałem. Przez całą drogę kontrola odpytuje mnie z procedur, wskazań, przyrządów, pewnie po to, żeby czymś mnie zająć. To nie prom, to kapsuła zrzutowa. Jestem ładunkiem, nie mam na nic wpływu. Start i lądowanie odbędą się automatycznie. Ja mam zacisnąć zęby na ochraniaczach ust i pamiętać o oddychaniu. Ewentualnie rozluźnić mięśnie, myśleć o Europie. I postarać się znaleźć w tym odrobinę przyjemności. To wszystko. Coś w rodzaju poczty pneumatycznej. Jak się czujesz, Nift Sefni? Nift Sefni, nocny wędrowiec. Mój kryptonim wygłoszony w gardłowym narzeczu ludzi wybrzeża. Prócz mnie może ze 20 ludzi zna ten język. Poznaję ten głos. To lodowiec. Szef misji. Sympatyczny jegomość o dobrodusznym, humanistycznym wyglądzie profesora filozofii z jakiegoś szacownego uniwersytetu. W rzeczywistości bezwzględny jak kobra diabeł, który skusił mnie do przystąpienia do programu. Teraz uznał, że musi osobiście pożegnać. To z pewnością wywrze na mnie odpowiednio pozytywne wrażenie. Jak paczka, szefie? To będzie jak w Luna Parku. Spodoba ci się. Korytarz, w którym sunie mój kokon, rozświetlają fluorescencyjne obręcze lamp. Za mną zamykają się grodzie. Sam tego chciałem. Nie widzę gwiazd. Nie widzę też globu, który za chwilę stanie się moim jedynym światem. Kiedy otwiera się gródź doku zrzutowego, to wszystko znajduje się pod spodem, pod kapsułą. Ja mogę patrzeć na ścianę, oblewaną co sekundę pomarańczowym błyskiem lampy alarmowej. W słuchawkach hałas. Kontrola sprawdza ostatnie parametry. Nadęta suka zaczyna odliczać co sekundę. Co za głos. Obrażona walkiria w przeddnieniu menstruacji. Mam nadzieję, że nigdy jej nie spotkam. Chcesz coś powiedzieć? Jestem niewinny. Ostatni dźwięk mojego świata to łoskot szczęk cumowniczych, poślizgujących się po pancerzu i stłumiony łomot odpalenia. Nie jestem gotowy. Potem nie ma już żadnych dźwięków z zewnątrz, poza głosami w słuchawkach. Wydaję z siebie radosny kowbojski ryk i spadam.
Takie nonszalanckie zachowanie to tradycja. Jestem dziarski, twardy i niezniszczalny. W rzeczywistości naprawdę zaczyna mi się to podobać. Prawie nic nie widać. Wszystko wiruje, gwiazdy rozmazują się w zygzaki, przez chwilę widzę jednak mantę, wiszącą na niebieskosłonie jak szeroki grot wiryjskiej strzały. Momentalnie kurczy się i zamienia w kolejną gwiazdkę, nie do odróżnienia od innych. Żegnajcie podatki, procedury i przepisy. Żegnaj cywilizacjo, żegnajcie święta, hot dogi i szpitale. Żegnaj ziemio. Żegnaj słodka.